Witam Was, moi drodzy. Obiecałam Wam dzisiaj więcej przykładów tlenków zrobić, więc będziemy dalej sobie mówić o tlenkach. Mamy hasło tlenki. Tlenki, przypominam Was, mogą być metali i niemetali. Dobrze, i ostatnio zrobiliśmy sobie taki przykład tlenku sodu. Dzisiaj sobie szybciutko przypomnimy. Napiszę Wam nazwę. Tlenek sodu i mielibyście stworzyć jego wzór. To jak to zrobić? Tlenek. Tlen zawsze występuje po prawej stronie. Sodu, sód, jeżeli ktoś nie pamięta, to w układzie okresowym szybciutko szuka. To jest Na. I teraz, jeżeli leży sód w pierwszej grupie, to znaczy, że jest jednowartościowy, a tlen, mówiłam Wam, dwuwartościowy, tak? No i teraz znowu na krzyż uzupełniamy, bo tu jest jedynka, tu dwójka. To tą dwójeczkę dajemy tutaj, a tą jedynkę powinniśmy dać tu, ale jedynek się nie pisze. I to jest wzór sumaryczny, przypominam, sumaryczny. I teraz jak wyglądał nasz strukturalny? Kto z poprzedniego filmiku pamięta? Tlen. No i ten ma dwie kreseczki, czyli może tworzyć dwa wiązania, a sód tylko po jednej. No to w ten sposób, słuchajcie, się to rysuje. Czyli patrzymy. Dwa wiązania, bo dwuwartościowość. Ten ma jedno wiązanie, tu ma jeden, a że są dwa atomy, to ten też tutaj się łączy z tlenem. I to jest wzór strukturalny. Strukturalny. Dobra, następny, podobny do niego, gdybyście mieli utworzyć, tlenek potasu. Tlenek potasu. Jak stworzyć wzór? Potas ma symbol K, nie żadne P, bo P to fosfor. Potas ma symbol K, tlen oczywiście O. No i tlen wiemy dwuwartościowy. Potas też leży w pierwszej grupie, tak? Po, y, czyli tam, gdzie sód, czyli też jest jednowartościowy. No to znowu widzimy, wartościowości nie pasują, to uzupełniamy na krzyż. Tu dwójeczka, tu jedynka, ale jedynek się co? Nie pisze. Czyli wzór sumaryczny tego tlenku potasu wygląda w ten sposób, a jak będzie też strukturalny, całkiem podobnie jak tutaj ten wzór tlenku sodu. Czyli mamy dwa atomy potasu, to je rysujemy, mamy jeden atom tlenu, to go rysujemy i teraz patrzymy. Ten ma dwie kreseczki, czyli może tworzyć dwa wiązania, a sód tylko po jednej. No to widzimy, że jak to się fajnie tutaj połączy razem. O, to w ten sposób powstanie nam taki sam wzór strukturalny tego tlenku sodu i tego tlenku potasu. Strukturalny. Dobra. To mamy dwa takie przykłady. Słuchajcie, jednym z łatwiejszych przykładów to jest, napiszmy sobie tutaj jeszcze taki, tlenek wapnia.
Tlenek wapnia. Wapń, słuchajcie, jest tylko dwuwartościowy i ma symbol C A. Mam nadzieję, że pamiętacie. Tlen oczywiście też jest dwuwartościowy, chyba już to wiemy. Czyli tutaj też dwuwartościowy. No i słuchajcie, wspaniale, jeżeli wartościowości są takie same, przypominam, to nic nie musimy tutaj pisać. Czyli tylko jak wartościowość tu jest dwa, tu dwa, taka sama, to nic nie musimy tutaj dopisywać. Gdyby było tu trzy i tu trzy, to też nic. Gdyby tu było tu jeden i tu jeden, to też nic nie dopisujemy. To jest najlepszy przypadek. Dobrze, czyli to jest wzór sumaryczny, już go mamy zapisany, czyli mamy tylko jeden atom wapnia i jeden atom tlenu. No a teraz jak strukturalny, no to jeszcze łatwiej jest to zrobić, ponieważ ma-, mamy tylko jeden atom wapnia i jeden atom tlenu, a każdy może tworzyć dwa wiązania, no to nie ma wyjścia, one się muszą tylko między sobą połączyć takim podwójnym wiązaniem. I to, ten wzór nazywa się strukturalny. Strukturalny. Dobra, to mamy trzeci przykład. To teraz obracam na drugą stronę. I teraz słuchajcie, o, jeszcze przypomnę, że to wszystko były metale, czyli to były tlenki metalu, bo sód jest metalem, potas metalem, wapń też jest metalem, tak? Jeszcze zrobimy jeden szybciutko tlenek metalu, to będzie też magnez, tlenek magnezu. Mamy sobie zbudować taki wzór, tlenek magnezu. No to słuchajcie, tlen zawsze po prawej, magnez, mam nadzieję pamiętacie, M G. Magnez też leży w drugiej grupie głównej, więc jest dwuwartościowy, tlen też jest dwuwartościowy. Czy trzeba coś dopisywać? Przed chwilą mówiłam, że jak wartościowości są tu u góry takie same, nic nie dopisujemy. Czyli to jest wzór sumaryczny, tak? I teraz musimy sobie zbudować wzór strukturalny. Jak to zrobić? No jest tylko jeden atom magnezu. Te wartościowości, pamiętajcie, to nigdy nie jest liczba atomów. One tylko mówią, ile wiązań może utworzyć ten magnez i ten tlen. Natomiast liczba atomów to jest ilość tutaj zapisanych właśnie symboli. Tutaj nie ma żadnych cyferek koło tego, czyli to jest tylko jeden atom magnezu. Czyli jeden atom magnezu łączy się z jednym atomem tlenu i każdy może utworzyć po dwa wiązania. No więc łączymy razem. I popatrzcie, ten ma dwie kreseczki przy sobie i ten też. Czyli to jest wzór strukturalny i nazywa się ten związek tlenek magnezu. To też oczywiście jest tlenek metalu. Jaki jeszcze inny może być tlenek metalu? No metalem na przykład jest też glin, czyli stwórzmy sobie teraz taki tlenek glinu.
Tlenek glinu, kolejny przykład. Jak to robić? Glin ma symbol A L. Tlen oczywiście zawsze z prawej strony. No i teraz tlen jak zwykle jest dwuwartościowy, dwa wiązania tworzy, a glin leży w, trz-, w trzynastej grupie głównej, jest trójwartościowy. Tak, trójwartościowy. No i słuchajcie, tutaj mamy teraz trzy, a tu mamy dwa. No to widzimy, nie pasuje. To się to na krzyż robi. Tutaj dajemy dwójeczkę, a tu trójeczkę. Czyli te małe cyferki teraz nam mówią, że w tym związku chemicznym, w tym tlenku glinu występują trzy atomy tlenu i dwa atomy glinu. Czyli jeżeli chcemy teraz napisać wzór strukturalny, bo to jest wzór sumaryczny, a strukturalny to patrzymy, ile jest tych atomów. Mamy mieć dwa atomy glinu, no to sobie je tutaj piszemy. Mamy dwa. I mamy mieć trzy atomy tlenu, to sobie je piszemy trzy. Tak? I teraz atom tlenu, oczywiście dwuwartościowy, czyli dwie kreseczki, będzie mógł tworzyć dwa wiązania, a glin trójwartościowy, czyli trzy kreseczki. No i pamiętacie, mówiłam Wam zacząć od początku czy, czy od dołu. Weźmy sobie z góry. Ta kreseczka tworzy z tą, o, i mamy jedno wiązanie, tak? Teraz następna, tu była druga, zamalowałam. Tą drugą łączymy tu. Tlen już wszystkie swoje kreseczki zużył, utworzył dwa wiązania, ale glin może utworzyć jeszcze trzecie. No to on szuka następnego tlenu, łapie go tutaj, tworzy trzecie wiązanie. Tu znowu tlen łapie ten glin, tak? Znalazł i ma, ale ten ma znowu dwa i ten też dwa, no to to się znowu łączy. A mam nadzieję, że Wam się to przypomniało, że tak się to robi. No i tak jak Wam mówiłam, to jest taki nasz roboczy wzór. Jakby ktoś chciał go fajnie tak chemicznie napisać już całkiem poprawnie, to po prostu tylko wyprostowuje te kreseczki. Czyli patrzymy, tu mają być dwie proste, mamy dwie proste. Jedna musi być prosta tu, tak, to jest ta. Teraz tu jeszcze odchodzi jedna prosta, to jest ta. No i stąd co się robi? Dwie. I ktoś powie, no fajnie, a po co pani tu napisała ten trzeci? No oczywiście, z rozpędu. Natomiast jeżeli sprawdzamy, jak to ten wzór ma wyglądać, to widzimy, że ten glin nam tu jest niepotrzebny. Bo ile miało być glinów? Dwa. Zgadza się? Czyli zawsze patrzymy na te cyferki, dwa, i patrzymy na tą cyferkę trzy, no to teraz nam wszystko pasuje. Nawet jakby ktoś napisał sobie więcej tych atomów, no to nie ma się to z czym połączyć, prawda? Więc to by i tak nam wyszło. Dobrze. Czyli to, słuchajcie, są tlenki metalu i jeszcze jeden taki ostatni Wam zrobię, też podobny do glinu, to będzie tlenek żelaza trzy. Tlenek żelaza trzy. Żelazo to też metal.
No i teraz dlaczego ja tutaj dałam trzy? Bo żelazo może być, słuchajcie, dwuwartościowe i trzy. Jeżeli jakiś pierwiastek ma więcej y, wartościowości, to wtedy się ją podaje. To niektórzy czasami w nawiasie piszą, niektórzy bez nawiasu. To wtedy musi być podane. Czyli tlenek żelaza trzy. Żelazo, mam nadzieję, że pamiętacie, że to jest Fe. Tlen oczywiście O. Tlen zawsze dwuwartościowy. No i tu mamy podaną tą wartościowość. Ile ona ma być? trzy. Tak? No i czy to przypadkiem nie jest podobny przykład do glinu? Jest, jak najbardziej. trzy, trzy, dwa, dwa. Czyli na krzyż uzupełniamy cyferki. Tak? Mamy i to jest wzór sumaryczny, przypominam. I teraz jak zrobić strukturalny? No też podobnie. Patrzymy, że tylko te dwa atomy żelaza tutaj muszą być, prawda? Mamy je dwa. Mhm. A ile tych tlenów? Trzy. Raz, dwa i trzy. No i znowu musimy, ten tworzy dwa, no to on sobie tutaj dwa, ale ten ma jeszcze jedną wolną kreseczkę. No to ten połączy tu, a ten ma znowu jeszcze jedną i ten ma trzy, prawda? No to ten się łączy z tą i te dwie o tlen w ten sposób. I tak wygląda ten wzór strukturalny. To tak szybciutko zrobiłam Wam kilka przykładów właśnie tlenków metali. No a teraz te tlenki niemetali. Tak? Tlenek węgla, słuchajcie, już z Wami robiłam ostatnio i to na wielu filmikach, więc może dzisiaj sobie zrobimy jeszcze inny, bo tlenek wodoru też ostatnio robiłam. Dzisiaj zróbmy sobie taki tlenek, tlenek krzemu. I to krzemu jakiego? cztery. To jest bardzo ciekawy związek, ponieważ słuchajcie, inaczej się ten tlenek krzemu nazywa kwarc. Słyszeliście kiedyś o takim minerale? Na przykład zegary kwarcowe są, prawda? To są takie wspaniałe kryształki. Występuje też ten związek oczywiście w piasku. No a piasku jest bardzo dużo i w różnych minerałach. Słuchajcie, jednymi z takimi fajnymi minerałów, które kobiety lubią często nosić w pierścionkach, to może być agat albo ametyst. Dla tych, którzy lubią, to mogą sobie poszperać w internecie i znaleźć, jakie to piękne kolory tworzą. Agat, ametyst. Bardzo znany tlenek krzemu cztery, tak, w elektronice na przykład. No, macie różne y, smartfony, wyświetlacze, y, ciekłokrystaliczne, takie różne hasła ci, co się informatyką interesują, no to mogą coś więcej na ten temat poczytać. Czyli jest to bardzo potrzebny nam w życiu tlenek. No i słuchajcie, dobra, jak stworzyć jego wzór? Krzem. No może nie wszyscy pamiętają, więc szybciutko szukajcie w układzie okresowym, jaki jest symbol krzemu. Tak, podpowiadam, w której grupie go znajdziemy. W czternastej. No, zobaczyliście. Jeżeli nie, to ja Wam go napiszę i teraz sprawdźcie, czy rzeczywiście jest tam taki symbol krzemu. To jest S I.
S I. To jest symbol krzemu. Oczywiście tlenek, czyli tlen. I teraz słuchajcie, ten krzem ma być czterowartościowy, a tlen ma być dwuwartościowy. Tak? No i znowu mamy taki przykład. Tutaj jest czwórka, tutaj dwójka. To na krzyż tu powinno być dwa, tutaj cztery. Ale matematyk mówi, że to się da podzielić przez dwa, skrócić, nie? No to skracamy. dwa przez dwa zostanie nam jeden, cztery przez dwa zostaje nam dwa. No i mówiłam Wam już przy tlenku węgla cztery, że nie zostawiamy takiego pokreślonego związku chemicznego, tylko musimy to fajnie napisać tutaj obok. Wartościowości sobie można napisać, to nikomu nie przeszkadza. No i teraz patrzmy, jeżeli jest jedynka, to się jej nie pisze i tu tylko sobie fajnie piszemy dwójkę. I ten właśnie tlenek krzemu, on inaczej się nazywa krzemionka, tak pospolicie, jest bardzo podobny do dwutlenku węgla, czyli do tlenku węgla cztery. Pamiętacie tlenek węgla cztery? Tak? Mieliśmy ostatnio, nie? Jest to podobne. Oczywiście tylko tu mamy S I, a tu było C. Dobrze, czyli to jest wzór jaki, pamiętacie? Sumaryczny. Sumaryczny. No a teraz chcemy ten strukturalny zrobić. To patrzymy, ile atomów tutaj mamy. Tylko jeden. No to piszemy sobie jeden S I. I teraz patrzymy, ile atomów mamy tutaj tlenu. Dwa. Raz i dwa. Tlen znowu może tworzyć dwa wiązania, prawda? Bezdwuwartościowy. A ten krzem teraz cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. No i znowu sobie łączymy. Tu kreseczka z tą, o, i ta z tą. Dobra? No i gdyby ktoś chciał fajnie wyprostować teraz, tak, no to sobie wyprostuję równiutko te kreseczki, tak? No i ma wzór jaki? Strukturalny. Czyli to jest tlenek krzemu cztery. O, coś mi spadło. Tlenek krzemu cztery, taki sam jak tlenek węgla cztery. Dobrze, więc to jest też taki przykład, którego nigdy z Wami nie robiłam. No i sobie zróbmy jeszcze, słuchajcie, tlenek siarki. Niech będzie tlenek siarki. Tlenek siarki. No i słuchajcie, siarka też ma więcej wartościowości. No i chciałabym z Wami na przykład zrobić tlenek siarki sześć. Tym razem taki. O, tlenek siarki sześć. No to siarka, mam nadzieję pamiętacie, że wzór siarki to jest S. Tlenek oczywiście tlen, tak, czyli O. No i teraz mamy tlen dwuwartościowy. Siarka jest aż sześć, tak? No i to na, na krzyż robimy, tu dwójeczka, tu szósteczka. No ale dwa i sześć znowu się da skrócić. To skracamy obowiązkowo przez dwa. dwa przez dwa jeden, sześć przez dwa zostaje trzy. No i nie zostawiamy takiego związku, musimy go ładnie sobie jeszcze raz przepisać. trzy, tu jedynka się nie pisze. Wartościowości można sobie przepisać, one nam zawsze pomagają w, w zobaczeniu, ile wiązań będą tworzyć te atomy. No i teraz chcemy zbudować, bo to jest wzór sumaryczny z tymi cyferkami, strukturalny. Jak to tam jest połączone?
No to ile tu jest atomów? Jedna siarka. A ile tutaj mamy atomów tlenu? Aż trzy. Raz, dwa, trzy. I teraz tlen zawsze może tworzyć po dwa wiązania. Widzimy to, tutaj ta wartościowość, to robimy. A ta siarka aż sześć. No to tu musimy napisać raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. No to co nam z tego wyjdzie? Łaps po kolei. To z tym i to z tym. Następna siarka. Tu z tym, dobra. I jeszcze zostają nam po dwa. No to łączymy sobie tak. No tak w miarę możemy zostawić, w miarę prosto mi to wyszło. Czyli to jest, słuchajcie, tlenek siarki sześć. Oczywiście to też jest niemetal, tlenek niemetalu, bo krzem jest niemetalem, siarka jest niemetalem. Już swego czasu robiłam Wam różne tlenki azotu. To możemy sobie teraz jeszcze jeden może taki tlenek azotu. Tu kartka pusta jest. Zróbmy sobie jakiś tlenek azotu. Zrobię Wam taki. Tlenek azotu pięć. To też jest tlenek niemetalu. Taki sobie chcemy zbudować wzór. No to szybciutko, słuchajcie. Azot N, tlen O, tlen zawsze dwuwartościowy, azot pięć. Tak? No i widzimy, nie pasują. No to tu dwójeczka, a tu piąteczka. No i mamy wzór sumaryczny. I teraz jak strukturalny? Patrzymy, tych azotów ma być dwa atomy, tak, w tym związku chemicznym, a tych tlenów to ma być aż pięć atomów. No to rysujemy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Mamy pięć. Dobrze. I teraz każdy tlen po dwie kreseczki rysujemy. I każdy azot po ile? Aż po pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No to fajnie nam to tu wyjdzie, nie? Możemy sobie to tak jakoś po kolei robić. O, dobra, ten teraz tu, ten teraz tu, ten musi lecieć tu i ten tutaj. No i fajnie nam wyszło coś takiego. Oczywiście kreseczki można wyprostować, ale to już taki jest złożony związek. Tak możecie sobie w klasie siódmej go sobie tak narysować. Mam nadzieję, że Wam się to jakoś uda zrobić. Czyli to też był tlenek, słuchajcie, niemetalu. Czyli tlenki niemetalu, ja Wam tutaj to tak szybciutko przypnę, przypomnę. Był tlenek węgla dwa, był tlenek węgla cztery, no tu czwóreczka, dwójeczka po skróceniu, tlenek siarki, tak? I teraz siarka może być ilu wartościowa? cztery albo sześć. Jeżeli sobie zrobimy cztery, to będzie podobny wzór do dwutlenku węgla, czyli będzie taki. Teraz ten tlenek siarki sześć, który zrobiliśmy przed chwilą, to był taki. Teraz może być tlenek wodoru, tak? Nasza znana woda, tak? H dwa O. Teraz może być tlenek krzemu cztery To będziemy mieć tak. Jeszcze mógłby być tlenek krzemu dwa. O, tutaj sobie taki zrobimy. No dwa jest piękny, nic, nic nie trzeba dopisywać, tak? Teraz mogą być różne tlenki azotu. Tutaj mamy tlenek azotu pięć. Możemy sobie zrobić jeszcze wzór tlenek azotu na przykład dwa. Możemy? dwa i dwa, nic nie musimy dopisać. Tlenek azotu trzy, też taki może być. No to jak? Na krzyż. Tu dwójeczka, tu trójeczka. Może być tlenek azotu cztery też. No to jak cztery, to to już tu gdzieś mieliśmy. Węgiel mógł być cztery, siarka cztery, krzem cztery, czyli po skróceniu wyjdzie nam taki wzór. Tak? No i pięć zrobiliśmy. Dobra, to to tak słuchajcie w skrócie różne przykłady. Obiecałam Wam sporo tych przykładów, a za chwilkę nagram jeszcze taki króciutki filmik na temat otrzymywania i parę takich zadań z Wami zrobię z książeczki z Nowej Ery. Może się to komuś też przyda do kartkówki, czy później do sprawdzianu. Dobrze? To na razie tyle. Dziękuję bardzo.